Siema.
Hej!
Strasznie mnie ciekawi, gdzie mieszkacie.
Mnie tak samo.
To może najpierw powiemy wam, gdzie my mieszkamy.
Oczywiście. Jak wiecie, jesteśmy rodzeństwem, to znaczy, że mieszkamy razem w Polsce.
Tak, to jasne, ale każdy z nas ma oddzielny pokój. Czyli mieszkamy trochę osobno, ale każdy z nas mieszka w swoim pokoju.
I całe szczęście.
Powiemy wam jeszcze więcej, bo wyzwanie na dzisiaj to powiedz, gdzie mieszkasz. Zadzwoniła do nas Ania. Posłuchajcie.
Cześć! Już wiem, jak się przedstawić. Uwaga, mam na imię Anna, a moje wyzwanie dla Was to nauczyć mnie, jak mówić poprawnie, gdzie mieszkam. Mój kraj to Hiszpania.
Okej, to zaczynamy wyzwanie. Na pytanie, gdzie mieszkasz, możemy odpowiedzieć nazwą państwa lub miejscowości, miasta lub wsi, w której mieszkamy. Przed taką nazwą musimy wstawić słowo w lub we i często, ale nie zawsze, zmienić jego formę. Zobaczcie. Nasz kraj to Polska. Ja i Zuzia mieszkamy w Polsce. Nasze miasto to Lublin. Ja i Zuzia mieszkamy w Lublinie. Kraj Anny to Hiszpania. Anna mieszka w Hiszpanii. Jej miasto to Barcelona. Anna mieszka w Barcelonie. Kraj naszych przyjaciół to Francja. Nasi przyjaciele mieszkają we Francji. Ich miasto to Nicea. Nasi przyjaciele mieszkają w Nicei. A ty gdzie mieszkasz?
Pamiętaj, my mieszkamy w Polsce, w Lublinie.
No to mamy dla Was drugie językowe wyzwanie. Czy potraficie już odmienić czasownik mieszkać? Tak? Okej, to zaczynamy. Ja mieszkam w Belgii. Ty mieszkasz we Włoszech. On mieszka w Anglii. Ona mieszka w Ukrainie. My mieszkamy w Polsce. Wy mieszkacie w Niemczech. Oni mieszkają w Norwegii.
To jednak nie wszystko. Jest jeszcze jedno słowo, które opisuje nasze miejsce zamieszkania. Wiecie jakie? Jest krótkie. To słowo na.
Ale nie przejmujcie się, nie używa się go z wieloma wyrazami.
Tak, to prawda. Zuziu, podaj kilka przykładów.
Cześć! Jestem Zuzia z Polski, czyli mieszkam w Polsce. To jest Jana ze Słowacji, czyli mieszka na Słowacji. To jest Imre z Węgier, czyli mieszka na Węgrzech. To jest Lukas z Łotwy, czyli mieszka na Łotwie. To jest Anna z Litwy, czyli mieszka na Litwie.
Wiecie już, jak poprawnie po polsku powiedzieć nazwę kraju swojego zamieszkania. Czasem jednak ktoś może was zapytać nie o kraj, a o miejsce zamieszkania. Przykładowo, ktoś może zapytać was ogólnie o rodzaj miejscowości, bo chce wiedzieć, czy do was ciężko trafić. To pytanie brzmi tak.
Mieszkasz na wsi czy w mieście?
Albo usłyszycie też pytanie, jeśli ktoś na przykład chce wiedzieć, czy macie swój własny dom.
Mieszkasz w domu czy w bloku?
Ktoś może też was zapytać o położenie waszej miejscowości na mapie waszego kraju. Posłuchajcie Zuzi, jak brzmi to pytanie.
W której części Polski mieszkasz? Na południu? Na północy? Na wschodzie? Na zachodzie? A może w centrum?
A wiecie, gdzie mieszkali lub mieszkają znani Polacy? Posłuchajcie. Mikołaj Kopernik,
Mieszkał w Toruniu.
Jan Paweł II,
Mieszkał w Krakowie.
Fryderyk Chopin,
Mieszkał w Warszawie.
Stanisław Lem,
Mieszkał w Krakowie.
Olga Tokarczuk,
Mieszka we Wrocławiu.
Andrzej Sapkowski.
Mieszka w Łodzi.
Iga Świątek.
Mieszka w Raszynie.
Adam Małysz.
Mieszka w Wiśle. Nie, nie w rzece. Ciekawe, czy wiecie, gdzie leży ta miejscowość. Zaczynamy grę Mieszkaniowe Wyzwanie. Posłuchajcie, jak mówić o miejscowości, w której mieszkacie. Zobaczcie, jak mogą zmieniać się formy nazw miast. Grajcie z nami. To jest plus mianownik kto co. Mieszkam w plus miejscownik kim czym. Zaczynajmy. Miłosz. To jest Lublin.
Mieszkam w Lublinie.
Idealnie. Kaja. To jest Nicea.
Mieszkam w Nicei.
Dokładnie. Adam. To jest Neapol.
Mieszkam w Neapolu.
Świetnie. Emilia. To jest Monachium.
Mieszkam w Monachium.
Super. Miłosz. Znowu ty. To jest Londyn.
Mieszkam w Londynie.
Super. Kaja. To jest Oslo.
Mieszkam w Oslo.
Super. Adam. To jest Warszawa.
Mieszkam w Warszawie.
Idealnie. Emilia. To jest Rzym.
Mieszkam w Rzymie.
Doskonale. To było łatwe. Pa!
Zapraszam na teleturniej językowy. Jego tytuł to oczywiście Gdzie mieszkasz? To jest plus mianownik kto co. Mieszkam w plus miejscownik kim czym. To jest Wielka Brytania. Gdzie mieszkasz?
Mieszkam w Wielkiej Brytanii.
Ekstra. To jest Hiszpania. Gdzie mieszkasz?
Mieszkam w Hiszpanii.
Dobrze. To są Włochy. Gdzie mieszkasz?
Mieszkam we Włoszech.
Super! To są Niemcy. Gdzie mieszkasz?
Mieszkam w Niemczech.
Brawo! To jest Łotwa. Gdzie mieszkasz?
Mieszkam na Łotwie.
Ekstra! To jest Litwa. Gdzie mieszkasz?
Mieszkam na Litwie.
Dobrze. To jest Słowacja. Gdzie mieszkasz?
Mieszkam na Słowacji.
Super. To są Węgry. Gdzie mieszkasz?
Mieszkam na Węgrzech.
Super. Dzięki wielkie. Cześć!
Kuba, to ja cię jeszcze raz zapytam, gdzie my mieszkamy? Tak, żeby wszyscy zrozumieli.
Okej, już mówię. Ty i ja mieszkamy w Lublinie, we wschodniej Polsce. Mieszkamy w jednym domu, ale w różnych pokojach. To znaczy, każdy z nas mieszka w swoim pokoju. Na szczęście.
Też tak myślę.
Nagrajcie własną scenkę językową, która pokazuje wasze miejsce zamieszkania. Wykorzystajcie słowa i wyrażenia przedstawione w odcinku.
Możecie oczywiście dodać coś od siebie.
Jak zawsze jesteśmy mega ciekawi, co możecie nam pokazać i co powiedzieć.
Pa!
Na razie!